Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Między Uszami. Nie, nie Uszy Duszy. Między Uszami, dlatego że to jest bardzo monotematyczny odcinek. On dotyczy wydarzenia, które miało miejsce siódmego września. Jak być może Państwo pamiętacie, mieliśmy zaplanowany webinar poświęcony projektowi ogólnopolskiej mapy dostępu do zdrowej ekologicznej żywności. Ten webinar się odbył. Było nas tam kilkanaście osób, bo tyle nas się zapisało. Wiem, że kilka osób z takich czy innych powodów nie mogło wziąć udziału w webinarze, ale sekunduję projektowi. Powiem Państwu, że było to trzy godziny bardzo ciekawej rozmowy i trzy godziny nam zajęło przejście od momentu, w którym postawiliśmy pytanie, czy jest w nas wola, determinacja, chęć i potrzeba, żeby taki projekt robić, do momentu, w którym byliśmy pewni, że niezależnie od tego, że nie jesteśmy licznym zespołem, to będziemy taki projekt dalej tworzyć i budować. W sumie ten zespół, który brał udział aktywnie w całej tej dyskusji w czasie webinaru, i on też tak naprawdę w jakiś tam sposób się włącza w tej chwili w pracę nad budową tego projektu, to było bodajże siedem czy osiem osób i tyle nas jest na początek. Pewnie są jeszcze te dwie czy trzy osoby, które też wiem, że chcą dołączyć do tego projektu, choć nie mogły być na webinarze, ale jesteśmy zdecydowani z projektem ruszyć i działać dalej. Projekt, o którym Państwu mówię, w pierwszym etapu to jest po prostu projekt stworzenia ogólnopolskiej mapy dostępu do zdrowej, ekologicznej żywności w miarę możliwości interakcyjnej, w miarę rozwoju zdarzeń, interaktywny, przepraszam, projekt, na który będziemy mogli nanosić różne dodatkowe informacje, które będą ułatwiały wybór, dostęp i umawianie się po to, by skorzystać z tej oferty, tej zdrowej żywności, a ta oferta to są kooperatywy spożywcze, rolnicy ekologiczni, dostawcy zdrowej żywności, rolnictwo wspierane społecznościowo i różne inne ciekawe inicjatywy, które ułatwiają, umożliwiają dostęp do zdrowej, ekologicznej przede wszystkim żywności. Tak to widzimy w pierwszym etapie, ale mówię o pierwszym etapie, bo myślimy także o etapach, o etapach następnych i wydaje nam się, że jeżeli uda nam się stworzyć, a jestem pewien, że uda nam się stworzyć taki projekt, czy też powstanie taki projekt, może żeby nie przypisywać sobie jednego autorstwa w tym udziale, jeżeli powstanie taki projekt mm, tego typu mapy, to jego cechą będzie to, iż skupi on wokół siebie bardzo precyzyjnie definiowalną społeczność ludzi, którzy właśnie szukają tego typu żywności. I ponieważ ta społeczność jest dość precyzyjnie definiowalna, to można się pokusić o to, żeby zaproponować tejże społeczności informacje o różnego rodzaju innych rzeczach, które również z całą pewnością będą dla tej społeczności interesujące. Żeby Państwu dać przykład, na przykład dostęp do alternatywnych metod leczenia i powrotu do zdrowia. Na przykład dostęp do różnej maści możliwości recyklingowych, które są w naszej okolicy i bardzo często nie mamy o tym pojęcia.
Także dostęp do informacji na przykład o sklepach, które sprzedają towary bez opakowań i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest mnóstwo takich tematów, które mogą się tutaj pojawić. W dodatku część tego typu informacji jest już zgromadzona w internecie, bo robiąc research dotyczący tego naszego projektu, trafiliśmy chociażby na bardzo ciekawą stronę, która właśnie pokazuje mapę dostępu do różnego rodzaju recyklingowych możliwości wokół nas i myślę, że będziemy w stanie, mam taką nadzieję, stworzyć taką formułę współpracy wzajemnie korzystnej dla tego typu przedsięwzięć, jak chociażby ta przykładowa strona, o której Państwu powiedziałem, i dla nas, byśmy mogli się tą informacją wspólnie dzielić, wspólnie nią cieszyć i wspólnie z niej skorzystać. Nie w relacjach właśnie konkurencyjnych i rywalizacyjnych, tylko w relacjach jakoś tam określonej między nami współpracy. I naprawdę widzę ten projekt bardzo i wielowarstwowo, i wielofunkcyjnie, i długofalowo, bo różne ciekawe rzeczy wokół tego projektu mogą się dziać, jeżeli spojrzycie Państwo na ten projekt z perspektywy platformy, która będzie skupiać bardzo określone środowisko ludzi, którzy mają na pewno ten jeden wspólny mianownik pod tytułem zdrowa żywność, a to bardzo dużo, bardzo dużo znaczy, proszę mi wierzyć. No i mamy świadomość co najmniej kilku przestrzeni, w których będziemy musieli się zorganizować i poruszać, i ten zespół w tej chwili, tam nawet dziesięcioosobowy, jeśli mogę o takim pomyśleć, pewnie temu nie podoła, dlatego że tu jest cała przestrzeń projektowania tego projektu, dlatego że on wymaga obmyślenia, logistyki, rozwiązań wszelkiej maści, jak te informacje pozyskiwać, jak je wpisywać, jak to robić legalnie, zgodnie z RODO i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest tutaj kwestia tych wszystkich nakładek, o których Państwu wspomniałem. Trzeba je wymyślić, trzeba je przepracować, trzeba zobaczyć, co jest dostępne w internecie. Jest mnóstwo pracy researcherskiej i projektującej związanej z tym projektem. Jest cały ogromny obszar przestrzeni związany z, z, z informatyką, z tym, że to ma być w internecie, ma być aplikacją mobilną, ma spełniać takie, a nie inne funkcjonalności. Więc tu akurat szczęśliwie mamy trzy osoby w tym naszym zespole, które podjęły się ten temat wspólnie ogarnąć i pomóc go nam zrealizować. Jest cała przestrzeń związana z organizacją pracy i współpracy, dlatego że ten projekt będzie na wstępnym etapie na pewno wymagał współpracy z wolontariuszami. Potem mam nadzieję, że to będą już stali współpracownicy i że będziemy mieli możliwość finansowania tego projektu, wierzę w to głęboko. Jest cała przestrzeń związana właśnie z finansowaniem tego projektu i o tym powiem tylko tyle, że my mamy pewien pomysł na to, w jaki sposób ta platforma będzie mogła się sama finansować w sposób bezwzględnie etyczny i związany z jej własną treścią, jak już będzie funkcjonować jako platforma rzeczywiście w internecie, więc mamy tutaj jakieś rozwiązania do zaproponowania, także tym, którzy będą z nami współpracować, a do tego momentu być może znajdą się jakieś inne środki, które wesprą nas w takim zakresie, w którym to będzie niezbędne.
No i jest kwestia całej obsługi medialnej, kwestia jakby promocji, propagowania tego projektu, bo jego sens zawiera się w tym, by jak najwięcej ludzi z niego korzystało, bo wtedy rzeczywiście to będzie sensowny projekt. Mówię o ogólnopolskiej mapie dostępu do ekologicznej i zdrowej żywności. Bardzo Państwu polecam ten projekt uwadze. Chcę powiedzieć, że jeżeli ktoś z Państwa poczuje, że ma ochotę dołączyć do tego zespołu i zabrać się za pracę przy tym projekcie, to serdecznie zapraszamy. Napiszcie do mnie maila, bardzo proszę, na adres webinar małpa efekt setnej małpy kropka p l, jeżeli ktoś z Was poczuje, że ma ochotę dołączyć do zespołu. Ja Państwa zaproszę na najbliższe spotkanie gdzieś tam w perspektywie dwóch tygodni całego tego zespołu, który w tej chwili przy tym projekcie będzie pracować. No i to jest robocze spotkanie, które będzie ciągiem dalszym tego webinaru i poświęcone już dokładnie budowie tego projektu. Także rozważcie, jeżeli poczujecie to w sercu, webinar małpka efekt setnej małpy kropka p l. Bardzo proszę, napiszcie, a ja odpiszę. I to właściwie tyle, jeśli chodzi o webinar. Natomiast chciałem Państwu teraz na zakończenie opowiedzieć o efekcie setnej małpy w rzeczy samej. Otóż Rupert Sheldrake, który jest w moim poczuciu no, jedną z najistotniejszych postaci, jeśli chodzi o propagowanie tego konceptu efektu setnej małpy i też mój wspaniały nauczyciel, jeśli chodzi o pojmowanie idei tego efektu setnej małpy, opowiadał często o tym, jak łatwo jest zobaczyć w takiej naszej globalnej rzeczywistości ten efekt setnej małpy. Mówił o takim przykładzie, że jeżeli gdzieś w jakiejś części świata jakiś zespół naukowców opublikuje taką informację, że coś wynalazł, coś odkrył, coś stworzył, coś ma do zaproponowania, to prawie zawsze chwilę później w innej części świata się odezwie inny zespół naukowców, który powie: chwileczkę, to, to my właśnie mamy coś takiego do zaanonsowania, i w jeszcze innej części świata się znajdzie inny zespół naukowców, który powie: no właśnie, właśnie kończymy pracę nad tym samym. I to jest dokładnie efekt setnej małpy. I jest taki moment krytyczny ilości wpisów w pole naszej wspólnej zbiorowej świadomości, które idą w taką, a nie inną stronę, takiego, a nie innego rozwiązania, takiej, a nie innej świadomości, takiej, a nie innej wibracji. I w pewnym momencie to rusza lawinowo i w różnych miejscach się pojawiają ludzie i zespoły ludzi, którzy zaczynają robić to samo niezależnie od siebie i dopiero w momencie, w którym to wypływa na powierzchnię informacji publicznie dostępnej, to nagle się okazuje, że my, wy, oni robimy to samo. I chcę Państwu powiedzieć, że kiedy skończyłem ten webinar, który miał miejsce wczoraj, siódmego września w poniedziałek, i wróciłem do domu, było już po północy i yy, wiedziony jakimś dziwnym tchnieniem postanowiłem włączyć internet i wbrew zdrowemu rozsądkowi, bo byłem zmęczony, zajrzeć na jakąś ze stron, które mam w wyszukiwarce swojej, zbookmarkowane, mówiąc tak ładnie po angielsku, zapamiętane, jeszcze z czasów, kiedy zajmowałem się dziennikarstwem alternatywnym, robiłem horyzont zdarzeń i miałem dużo takich witryn, do których na stałe zaglądałem. I zajrzałem teraz do takiej witryny, do której dawno nie zaglądałem, pod tytułem Wykop, którą pewnie większość z Państwa zna. Na Wykopie jest wszystko. Jeżeli ktoś ma cierpliwość, to może tam czasami znaleźć ciekawe linki do ciekawych informacji.
Natomiast ja w tej chwili nie musiałem niczego szukać, bo pierwsze, co mi się wyświetliło, to był link do artykułu, który Państwo w tej chwili widzicie na slajdzie pod tytułem Trójka znajomych pracuje po godzinach, żeby pomóc innym kupować lokalnie. Stworzyli mapę wytwórców. To jest artykuł z takiej witryny Smoke Lab, link do tego artykułu oczywiście pod niniejszym wideo i to jest artykuł o trójce młodych ludzi, którzy od roku tworzą projekt, który jest bliźniaczym projektem do tego, o którym Państwu przed chwilą opowiadałem. Mówię bliźniaczym, a nie takim samym, dlatego że to jest projekt, który się skupia na wszelkiej maści rolnikach i wytwórcach żywności. Nie kieruje się kryterium żywności ekologicznej, tym się różni od tego naszego pomysłu, ale poza tym jest absolutnie bliźniaczy. Jest to dzieło trójki młodych ludzi i piszą o tym, iż zajęło im rok czasu przygotowanie i stworzenie tego portalu, ale to już w tej chwili działa i możecie sobie Państwo tam zajrzeć, zobaczyć i skorzystać oczywiście też z tych informacji, które tam są. No i, no i co? No nie powiedzieć, że to jest niesamowita synchronia. Ten artykuł jest datowany na siódmego września, czyli ten, ten sam dzień, w którym my żeśmy mieli nasz webinar i to jest niesłychanie piękny przykład tego, czym jest efekt setnej małpy, na co chcę naprawdę Państwu zwrócić uwagę, bo to graniczy z cudem, graniczy z cudem, a jest po prostu efektem setnej małpy. I też z tej perspektywy polecam Państwu ten projekt, o którym mówimy i teraz nie wiem oczywiście, co będzie dalej, dlatego że my się, to jest oczywiste, zgłosimy do twórców tego projektu, bo być może mam głęboką nadzieję w to, że znajdziemy jakąś możliwość współpracy z korzyścią i dla nich, i dla nas. I czy będziemy się kusić o, o stworzenie jednego wspólnego projektu, czy będziemy stworzyć projekty, które będą jakoś tam wokół, wobec siebie kompatybilne, to przyszłość pokaże, ale no właśnie, ale tego typu synchronie dotyczą, i tu chcę Państwu z dumą powiedzieć, tego projektu. I może to właśnie będzie też jakąś wskazówką dla Państwa, że, no, że ten temat, ja nie mówię, że ten projekt, ale że ten temat ma przypięte do siebie skrzydła. Synchronia. Synchronia jest bardzo ważnym tematem i żeby zakończyć tę moją dzisiejszą opowieść dla Państwa, chcę Państwu przytoczyć cytat z mojego niegdyś tajemniczego mentora, który, o którym mogę powiedzieć, zrozum go jak chcesz. Brzmi on w ten sposób: synchroniczność będzie waszą walutą, albo też waszym pieniądzem, waszą walutą będzie od teraz synchroniczność. I tak jak powiedziałem, zrozum to jak chcesz. Ja do tego podszedłem jak do koanu z japońskiej tradycji zen i powiem szczerze, znalazłem dużo ciekawych, jakby to powiedzieć, rezonansów, wibracji, które we mnie się otworzyły w odpowiedzi na to, co to może znaczyć, że synchroniczność będzie waszą walutą. Myślę, że każdemu z Państwa mogę polecić tego typu podejście do tematu. Zobaczcie, co to w Was otwiera i jakie to w Was wzbudza przestrzenie. Natomiast, no właśnie, synchroniczność, jeśli chodzi o tę mapę dostępu do zdrowej żywności i synchroniczność ma być naszą walutą. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.